Dzień dobry, z tej strony Miedza. Gra dzisiaj ze mną e, Josiek.
Hello.
E, on ma taki jakby kanał, e, Mafia Czółna, niezbyt bardzo popularny, gdyż ponieważ dopiero go założył, jak ja wypuściłem mój pierwszy filmik, czyli niedawno.
No właśnie.
I dzisiaj tak z nudów wyszła nam akcja ziemniak. No tak się nam nudziło, a to dwurzędowy modowy e, kombajn, bo oryginalny też testowaliśmy, to się humanistycznie tamtym robi. Gramy na mapie Warmia V cztery kropka jeden. Ja na tej mapie już gram od trzynastki, tylko że w trzynastce to się nazywała Warmia V pięć kropka dwa. Josiek może potwierdzić.
Prawda.
Żeśmy długo grali na tej mapie w trzynastce, aż w końcu zaczęła, zaczęła bugować i, i zmieniliśmy na nieciekawa mapa. Na nieciekawa map też graliśmy. piętnaście. Także dzisiaj za sterami e, pięknego traktora New Holland T sześć siedzi Josiek. Ja tylko tu z boku siedzę i komentuję, co on tu wyczynia. Nie dokopałeś do końca.
Dobrze wiem. <laughs> Założyłem.
I tak, e, pozdrawiam bardzo Mikiego, który mi tu e, ten nic nie zrobił, ale go pozdrawiam, bo też na tej mapie kopali kartofle. Też jest filmik, e, tylko że jest u Kaskadera chyba ten filmik.
No chyba tak.
I także pozdrawiam ich serdecznie. I wystarczyło wtedy wam opryskać i byście mieli więcej kartofli, bo ja mam opryskane i już dwie tony mam. A, Josiek, pokaż ten lasek piękny. O, teraz to jest Warmia V jeden kropka pięć, V, V cztery kropka jeden i można na nim drzewa sadzić. O, tu też są kartofle, jakby co.
No.
I żeśmy się trochę w las pobawili. Nie było żadnego lasu z chojakami, jak to mój dziadek mówi, chojak, chojoki, nie wiem czemu tak. I żeśmy sobie po prostu zasadzili las. I tam jak nam brakuje hajsiwa, tu stoi gdzieś na skupie, o, Ponsse Scorpion King. I sobie jak brakuje hajsiwa, jedno drzewko i już hajsiwo jest. Dobra, kopiemy te kartofle, bo w końcu nam...
Ups.
Byś jeszcze mój piękny rozpiernicz na podwórku pokazał.
Idziemy. Mm.
Nawet nie jest taki... To jest sklep. O, tutaj już na żniwa gotowy kombajn. Oczywiście za drzewo kupiony.
Ups.
Tutaj jest farma. Eee, musisz dwójkę nacisnąć, żeby normalnie chodzić. Piękny case Magnum.
Czy tam trzysta osiemdziesiąt koni. Sztej, yy, nie, Jezu.
Matrix.
Smart Track. Lambo, taki, taki jeden mniejszy traktor na gospie. Piękny siewnik do T sześć, idealnie pasuje. O, o tym żeśmy sadzili ten las.
sto sześćdziesiąt drzew.
Żeśmy...
Trochę się zeszło.
Pokaż, jak ładnie poustawiałem maszyny.
Mua.
Tym kartofle sadziłem. <laughs> Szybciej szło.
W drewnie stoi.
Co? Tutaj Lambo z tym jeździł. Magnum jeździł z tym.
Palec widać.
No to właśnie o to chodzi.
Nie masz nic więcej?
I czekaj, jeszcze tutaj. No, a T sześć, T, e, T sześć, dobrze mówię, bo mi się myli z T pięć, nie wiem czemu. Jeździł z tym, a pierw Lambo jeździł jeszcze z siewnikiem do nawozu. A to piła do wycinki drzew w lesie. Dobra, kop te kartofle, bo nam się taśma skończy na aparacie. Już mówię, że nagrywamy aparatem, gdyż e, nam żaden program nie chciał działać do nagrywania. Tak to już bym dawno założył kanał. No, testowałem kilka programów do nagrywania ekranu i, i żaden mi nie działa. Bo mam może za słabego kompa albo coś. Jakby był jeszcze program do nagrywania, gorsze lagi by były. No i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że strasznie, strasznie ciężko chodzi tutaj piętnastka na tym kompie. Bo tu jest system X P. <clears throat> Takie z nowszych elementów to jest karta graficzna. Jeszcze jedno kółko i sypiesz.
Wiem.
E, Piotrek, weź, Josiek, weź tak scharakteryzuj swój kanał, co będziesz planował na nim robić.
Jeszcze nie wiem, co to będę na nim robił, ale coś na pewno będziemy nagrywać. No.
Jakieś akcje w kompie, czy coś takiego, czy w rzeczywistości.
Nie no, i w realu też coś będziemy nagrywać na pewno. No i takie tam różne rzeczy.
E, jakby co, mieszkamy niedaleko siebie, więc chodzimy, to jest pięć minut drogi. Że jak się nowy nabytek załączy, oto nowy nabytek, zaraz pokażę wam mój nowy nabytek, sorry Josiek.
No właśnie.
Oto mój nowy nabytek. Taki głośniczek.
Holandem nie odsłoń.
Dobra. Taki nowy nabytek, nieźle daje basem. Na tej mapie, jak się włączy światła, są mniejsze lagi.
No.
Jak mogliście zauważyć na tamtym odcinku, jak Sonia załączył światła, jak jechałem smart truckiem, to normalnie myślałem, że w drzewo już walnę. Takie lagi się zrobiły.
Także tego, kopiemy te kartofle. Bo mi się nudziło i siałem te kartofle, sadziłem znaczy się. Tam y, te szóstka siał, o ten, o ten traktor piękny siał z jęczmień. Może w kolejnym odcinku pokażę żniwa z prasowaniem, jak zarobię na prasę. Ale w sumie jest tutaj dużo hektarów kartofli, to może na prasę coś uzbieram.
No.
I w kolejnym odcinku zrobimy żniwa z prasowaniem. I tak, prawdopodobnie ja będę prasował. A ten pan, co tu siedzi i, na, i jeździ New Hollandem teraz, prawdopodobnie będzie chciał ładować belki.
No ba.
Gdzieś przy krowach, w świnie się chyba nie będziemy bawić, bo na V cztery, bo to jest poprawiona wersja tak jakby. Na V cztery e, wyhodowaliśmy ile, ile tam było? osiemdziesiąt świń. I nie mogliśmy ich sprzedać nigdzie.
No właśnie.
I żeśmy całe hejsiwo w przyczepy do transportu wydali. No i, i trzeba było usunąć save'a, bo się nic nie dało kupić, ani nic się... Wszędzie szczyźnia było, żadnego sprzętu nie było. Nic się nie dało zrobić po prostu. A ja nie... Weź, bo na ostatnią przyczepę nasypiesz.
Nie bój żaby, co?
I naprzód mówię, syp to ładna górka się zrobi. Oczywiście modowe przyczepy, jak nie każdy mógł zauważyć. Bliżej podejść, bo sypie i nie sypie czasami. To trzeba przy samym tirze pojechać.
Nie bój żaby sypie.
Dobra, pokaż te przyczepy. Czekaj, przejmuję dowodzenie.
Dobra, na drewno.
Gdyż to jest przyczepa z modów, można to zauważyć jednym faktem. Tutaj ma dorobione takie coś. Oryginalna przyczepa nie ma czegoś takiego. I z tego mogę podczepić drugą, ta też jest modowa. Ale te już są oryginały. Dwie przyczepy Fygel. I taki komplet z przyczepy Fygel. Nawet o to jest Fygel. No, tylko że Tirmana. Bo Tira Fygel nie mogłem nigdzie znaleźć. Na Modhubie nawet. Jeszcze nikogo tak nie pogrzało, żeby zrobić e, tego Tira Fygel. A w ogóle jest jakiś tir Fygel?
Nie wiem, nie sądzę.
No przyczepy e, robią, ale tira do przyczepy to już nie zrobią. Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Myślałem, że zapierdolę.
Josiek, nie przeklinaj mi tu, bo to mogą e, dzieci oglądać.
Nie bój się, to nie będę tego oglądał.
Hehehe, bardzo się... Jak nie będę oglądał, zaraz to zrzucimy i na YouTube'a.
I robimy to na żywioł, gdyż e, to nam się nagrywa. Nie montujemy nic. E, jak niektórzy, że coś przeknie, wytną to i skleją tamto, a my na żywioł idziemy. Co się wydarzy, nie wiemy. Nie mamy programu do montowania.
Właśnie.
Zrzucamy z aparatu. Jakbym miał drugi aparat,